Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie.
My z Tomkiem nasze książki rzeczywiście staramy się od lat budować w taki sposób, żeby naprawdę były to fakty, czyli rzeczy, które można naprawdę zważyć, można też obronić w przypadku jakiegoś, nie wiem, no, procesu sądowego, czy jest to prawda, ale też taka prawda, którą da się udowodnić. Jest w tej chwili cała chmara w internecie różnych pseudoznawców, którzy nawet często docierają do tysięcy ludzi, chociaż tak naprawdę nie mają o wielu rzeczach zielonego pojęcia, są po prostu dobrze wypromowani czy wykreowani. Jak Państwo sięgniecie na przykład do wypowiedzi tych pseudoanalityków, którzy mówili o tym, że Rosja jest drugą armią świata i wolno trzy dni, trzy dni w ogóle nie ma Ukrainy, to gdzie oni są dzisiaj? A znajdziecie Państwo takie wypowiedzi ludzi, którzy mają się za znawców sprzed paru miesięcy. Albo sięgnijcie do wypowiedzi z początku stycznia czy z połowy stycznia tych i innych analityków, którzy mówili, nie, nie, wojny na pewno nie będzie, to jest blef. No to siedzący tutaj obok Państwa, obok mnie, naprzeciwko Państwa Tomasz, mówił w połowie stycznia, wojna będzie na sto procent. Pytałem, skąd to wiesz? No bo mam swoje dobre źródła w S B U, a oni mają z kolei po drugiej stronie granicy, mają wiedzę operacyjną. Trzeba też pamiętać, że ludzie z S B U, z F S B, pokazujemy to w książce Niebezpieczne związki Andrzeja Leppera. To są ludzie, którzy często mieli różne więzi, towarzyskie, biznesowe, nawet rodzinne. Jak była wojna w Donbasie, to ginęli e, zwykli ludzie, a ludzie na wysokich stołkach robili interesy, bo wojna jest cierpieniem dla takich jak my, a dla cwaniaków na wysokich stołkach jest wielkim interesem. I Tomek miał takie dojścia i Tomek już w połowie stycznia mówił o tym, że wojna będzie na sto procent. Trudno dokładnie powiedzieć, w którym momencie i gdzie, bo tego nie mówił, ale mówił: Wojciech, wojna na sto procent będzie, a ja za Tomkiem powtarzałem to. Kiedy jeździłem na takie spotkania jak z państwem, na przykład z Marcinem Roną, to Marcin mówi, nie, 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 wojny nie będzie, to tam blef i tak dalej. Ja mówiłem, nie, wojna będzie na sto procent, jestem gotów się założyć. Marcin nie podjął zakładu, a potem przepraszał, mówił tak, no rzeczywiście ja się pomyliłem, Tomasz miał rację, tak. Innymi słowy, my, proszę Państwa, w przeciwieństwie do wielu innych, którzy mówią coś, bo czują, że ludzie by tego chcieli, żeby oni to mówili, tak? Czyli mówią coś na poklask opinii publicznej. My staramy się mówić naprawdę o tym, co jest konkretem, co jest faktem e, i taka będzie nasza książka. Zbudowana o konkrety, fakty, rzeczy sprawdzone, zweryfikowane, e, absolutnie takie, które są niepodważalne. To jest ta różnica, którą my chcemy e, jakby pokazać, tak? Że e, e, sięgnijcie Państwo do tych analityków, którzy zapewniali na tysiąc procent, że nie będzie wojny, że to blef i tak dalej. Nigdy się z tego nie wytłumaczyli, skąd ta ich taka totalna pewność wtedy i taka totalna pomyłka.
Proszę Państwa, jest dzisiaj bardzo wielu, którzy się kreują na kogoś, kim nie są. Tutaj macie przed Państwo przed sobą no, człowieka, który zjadł zęby na służbach specjalnych i bierze odpowiedzialność za słowo. I to jest ta różnica. Bo można powiedzieć dużo słów, ale mało treści.
Ja mam pytanie.
Nie, nie, no już aż taki, taki mądry to nie jestem, to, to Wojtek przesadził trochę, ale e, miał, ma kolega tutaj rację, że większość analityków po prostu analizuje bez posiadania danych wyjściowych do tych analiz, prawda? Więc to nie są żadne analizy, tylko dywagacje. E, I to, co, to, co właśnie Wojtek mówił o kwestii armii rosyjskiej, po prostu nikt nie wiedział, tego się potrafią analitycy amerykańscy przyznać, że nie mieliśmy po prostu, nie bazowaliśmy na danych wywiadów, wywiadowczych, które mówiły o, o, o faktycznym stanie armii, armii rosyjskiej. Są takie pomyłki analityków, ale no cóż, no, no, najważniejsze, że ktoś potrafi się przyznać do błędu, natomiast wiele osób zapomina o tych swoich nietrafionych przewidywaniach, które jeszcze w styczniu, jeszcze w styczniu dominowały w naszych środkach masowego przekazu.
Mhm.
Ja mam pytanie, a pan Zełenski czy Żełeński, bo ja nie wiem, to jest bohater, dobry aktor czy globalista?
No to pytanie bardzo trudne, bo to, to właściwie nie do mnie. No jest świetnym aktorem, skoro został wybrany, prawda, na prezydenta, bo, bo został wykreowany przez jednego, jednego z oligarchów. Ja nie będę ukrywał, że, że powiem tak, no, dzisiaj wszyscy go traktują bo, jako bohatera, nie, nie patrząc na, tak naprawdę na te prawdziwe fakty z życiorysu. Żeleński jest wytworem walki dwóch ugrupowań oligarchów ukraińskich, prawda? Że akurat na niego trafiło, jest dobrym aktorem, dobrze wszedł w rolę, zrealizował cele, które w nim Kołomojski i grupa wokół niego skupiona zrealizował. No, został prezydentem i, i dalej jakby tą rolę, rolę gra. Czy jest globalistą? Hmm. Co pani rozumie poprzez to sformułowanie i to określenie globalista?
To znaczy, że, że ma, ma udział właśnie w, no, w grupie Klausa Schwaba, że też z tym wielkim resetem ma coś wspólnego.
Nie potrafię na to odpowiedzieć. To pytanie do tych dwóch panów najlepiej zadane, do pana Schwaba i, i do pana Żeleńskiego.
Bo gdzieś właśnie w internecie słyszałam, albo słyszałam, albo czytałam.
I oczywiście, ale wie pani co, w internecie jest naprawdę bardzo dużo informacji, które nie tyle może należałoby nazwać fejkami, co po prostu nie mają uzasadnienia w, w tych podstawowych informacjach, prawda, żeby to można trafić naprawdę na, na kosmiczne teorie. Ja tu się nie podejmuję jakby oceny pana Żeleńskiego pod tym kątem, czy, czy łączy go coś z panem Schwabem, czy jest w tej grupie, którą nazywamy globalistami, czy, czy realizuje interesy globalistów, a jeszcze właśnie trzecie, bo zapomniałem, o co, o co pani pytała.
Czy jest, no powiedziałam nie aktor, dobry bohater, czy bohater, jak właśnie, bo na przykład jest bohaterem.
No bohaterem. Bohaterem jest na, na, bohaterem jest na pewno dla Ukraińców, świetnie realizuje pokładane w nim e, zadania postawione przed nim, a także e, nadzieję społeczeństwa ukraińskiego, bo to tu dużo nie mówić, wojna, wojna e, informacyjna, nie, nie, wojna informacyjna, jak Państwo zauważycie, e, prowadzona przez e, Ukraińców i to ta narracja informacyjna jest świetnie zrobiona, to, to, to jest rewelacja.
Tak, że nie uciekł z Ukrainy, bo jest wojna.
W porównaniu z Rosjanami, Rosjanie nie istnieją. A to do tej pory, do dwa tysiące dwudziestego drugiego roku, to Rosjanie byli uważani za znakomitych strategów, jeśli chodzi o wojnę informacyjną. Ja sobie tak, jako małą dygresję przypomnę taki, taki fragment, który niedawno widziałem, jak prezydent Putin w Hollywood występował i śpiewał piosenkę Franka Sinatry, a większość, większość tam tych celebrytów amerykańskich stała i biła brawo, prawda? No to było pokazanie, jak ja jestem fajny, jak ja jestem blisko was, jak ja jestem taki ludzki, tak? No jaki ludzki to jest pokazał, pokazał teraz. Nie pamiętam nawet, z którego to było roku, ale, ale ten przekaz informacyjny Rosjan był, był świetny. Zresztą oni potrafili każdą sprawę rozegrać. Natomiast teraz, no, ja wiem, że Amerykanie bardzo dużo pomagają Ukraińcom w tym, w tej wojnie informacyjnej, ale wykreowali naprawdę świetnie Żeleńskiego. Jest, jest dla wielu ludzi, którzy, no jest bohaterem, tak jak, tak jak pani tu wspomniała.
Mhm. Mhm. Ja, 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 dopowiem, ja dopowiem do pani pytania. No ja, ja myślę tak, że z punktu widzenia e, Ukrainy e, jest, dla Ukraińców jest z całą pewnością bohaterem. Oczywiście nie wolno zapominać, e, że jest aktorem e, i, i na pewno część z tego, co widzimy, jest na użytek opinii publicznej, bo tak jak Tomasz powiedział, ta wojna toczy się także, e, a może nawet w dużej części w przekazie medialnym. Ludzie wierzą w to, co widzą. No, naszą, naszą rolą jest jakby próba weryfikowania tego, co widzimy, tak jak Państwo. Widzimy to, co widzicie Państwo, ale mamy ten przywilej w większości, w przeciwieństwie do większości innych osób, że mamy jakieś tam możliwości, by czasami zerknąć za kurtynę albo lekko pokopać pod ziemią. No i z tych możliwości próbujemy, no oczywiście na miarę swoich skromnych sił i możliwości, korzystać, no bo też nie wiemy wszystkiego o wszystkim. To pytanie o globalistów jest pytaniem, które próbujemy na to pytanie znaleźć odpowiedź, ale byłoby przedwczesne, by o tym mówić, dlatego że jeżeli nie mamy pewności co do pewnych teorii, no to tak jak Tomasz zauważył, no trudno nam lansować jedną z nich. Mamy jeszcze troszkę czasu, żeby pewne teorie czy pewne rzeczy poweryfikować i będziemy starali się to zrobić. A efekt naszych prac Państwu zaprezentujemy w tej książce Pierwszy rok wojny, zmierzch świata, jaki znamy.
Zresztą prawdopodobnie zmienimy tytuł, bo w trakcie, kiedy zaczynaliśmy tą pracę, tak naprawdę pracę nad tym, co się będzie działo na Ukrainie, zaczęliśmy, proszę Państwa, w listopadzie. Skończyliśmy pracę nad zapisem zarazy dwa i już wtedy robiliśmy to, co nazywa się researchem, czyli takim przygotowaniem, a od stycznia, kiedy była wiedza, że ta wojna będzie, no to już bardzo mocno poszły konie po betonie. Książka będzie na początku czerwca i tam spróbujemy się zmierzyć także z tym pytaniem pani. Natomiast, żeby zmierzyć się w sposób uczciwy, to trzeba uczciwie tę wiedzę zebrać i mieć pewność, że ona jest wiedzą właściwą, a nie pewnymi hipotezami bez pokrycia. Więc mamy jeszcze troszeczkę czasu, wykorzystujemy każdy dzień. Dzisiejsza nasza wizyta u Państwa jest pewnego rodzaju przerywnikiem, po którym wracamy do pracy. Już nie mamy żadnych innych spotkań do momentu ukończenia książki, więc jest to po pierwsze no troszkę taki nasz wyrzut sumienia, bo my mieliśmy być tutaj w lutym w Zielonej Górze, ale tak się złożyło, że nie mogliśmy ani ani Tomasz, więc skoro zostaliśmy zaproszeni teraz, no to przerwaliśmy naszą pracę, żeby po prostu przyjechać i nadrobić, zadośćuczynić temu wyrzutowi sumienia. Natomiast, żeby odpowiedzieć, jak powiedziałem, na wszystkie te, tego typu pytania, no to zaproszę nas Państwo po raz trzeci w czerwcu.
Ja chciałem zadać jeszcze jedno pytanie. Zgodzę się z panami, że to rzeczywiście jest taka sytuacja, że bardzo fajnie jest opisywać to, co się stało i zbadać i jakby interpretować. Trudniej jest przewidywać przyszłość i to na przykładzie jakiejkolwiek dziedziny, czy polityki, czy finansów, czy czegokolwiek, bo zawsze jest praktycznie duża niepewność. Ale mam takie pytanie, no jeżeli żeście Państwo badali sytuację i w Rosji, i w Ukrainie, i w innych, powiedzmy, częściach świata, to czy udało się dojść do jakiegoś tam wniosku, czy ewentualnie teorii, jakie są cele Rosji w tej wojnie, jakie są cele Ukrainy, ewentualnie innych stron i jakie na chwilę obecną jest zdanie i stanowisko tych ludzi, którzy są w Rosji i w Ukrainie.
Znaczy, jeśli mówimy, no nie można tutaj jakby traktować Rosji i Ukrainy w takim wyodrębnionym kontekście, bo, bo to jest, to jest też wpływ Stanów Zjednoczonych. My też mamy bardzo ciekawe analizy, które umieścimy w książce i George'a Friedmana i, i konserwatystów amerykańskich, którzy wskazują na elementy, do których się nie porusza w dotychczasowej narracji, w dotychczasowej narracji medialnej, czy, czy nie chciałbym tutaj używać słowa narracji oficjalnej, bo to, to zbyt brzydko brzmi. Jakie są cele Ukrainy? Przetrwać, prawda? No, Ukraina jest tym państwem napadniętym i tutaj wielkiego wyboru nie ma. Jakie Rosji? Wszystko będzie zależało od rozwinięcia sytuacji na froncie. Niech pan zauważy, dwa miesiące temu cele Rosji były zupełnie inne. Musiał Putin zmodyfikować pod wpływem, e, ja wiem, czynników, których nie przewidywał, ewentualnie w całej swojej kalkulacji zbyt małą wagę przywiązywał do nich. Także zjednoczenie Zachodu ta, i duża, bardzo duża pomoc armii ukraińskiej przez e, kraje NATO i nie tylko, bo też mamy Australię, mamy e, Koreę Południową i kilka innych państw azjatyckich, które też, e, może o tym się tak nie mówi, ale też dostarczają jakieś tam ilości broni. To wszystko e, ma swoje znaczenie. My chcemy przede wszystkim w książce, a także na takich spotkaniach jak to, przedstawić cały kontekst okołowojenny, bo przewidywać, no widzi pan, owszem, można proponować pewne, pewne teorie na przyszłość, ale dla mnie to jest trochę takie gdybanie. Dla mnie to jest takie trochę gdybanie, dlatego że jest wiele czynników, o których jeszcze w tej chwili być może zbyt mało wiemy, ewentualnie one nie, nie są na tyle widoczne, żeby je kalkulować w całej tej prognozie. I jak na dzień dzisiejszy uważam, że bardziej wartościowe jest przedstawienie Państwu pewnych, pewnych teorii, a właściwie jakby Państwo mogli sami pewne rzeczy sobie... Ja wiem, że, że to, to, to nie jest dobre, bo, bo pan Jacek Bartosiak bardzo lubi wszystko wiedzieć i na przykład on wszystko wie i szejmuje, znaczy on ma odpowiedź na każdy, na każdy temat. Ja nie chciałbym tego robić, bo, bo jest, uważam, jeszcze zbyt wcześnie, żeby całkowicie przewidzieć rozwój sytuacji.
Ale mi nie chodzi o przewidzenie, tylko co się dało ustalić, w jakim kierunku to, to jak, jakie jest, no nie tyle stanowisko, ile do czego dążą, nie?
Tak? Aha.
Przynajmniej Rosjanie, czy ewentualnie jakieś...
Ale to bardzo proste. Rosjanie, Rosjanie będą dążyć, jak dążą od dwa tysiące piętnastego roku, czternastego właściwie do osłabienia, do osłabienia Rosji. I Ukraina jest tutaj jednym z tych elementów.
Osłabienia Ukrainy.
Przepraszam, Ukrainy. I, i wojna na Ukrainie w tym momencie jest do osłabienia, przepraszam, Chin poprzez wojnę z Ukrainą, więc nie, Stany Zjednoczone, <laughs> żebyśmy, bo przeskoczyłem do następnego tematu. E, Oczywiście dążą do osłabienia Rosji poprzez wywołanie wojny na Ukrainie i to działania właściwie od dwa tysiące czternastego roku są tutaj bardzo e, dobrze znane i precyzyjnie opisane i właściwie no, chyba nie ma analityka, który by się e, z tym nie, nie, nie zgodził. Jak mówię, tak.
To może, to może, przepraszam, że słowo wchodzę, a jak byście Państwo ocenili rolę Chin w całym tym konflikcie?
Wie pan, Chiny, Chiny właściwie tak, no stoją na wygranej pozycji. Po pierwsze tak, zwasalizowały całkowicie Rosję w tym momencie, prawda? No Rosja nie ma wielkiego wyboru i nie ma wielkiego e, pola manewru, jeśli chodzi o politykę zagraniczną. Jeśli pan, e, przez, no, wystarczy rzucić okiem na, na jakby wymianę handlową, rodzaj wymiany handlowej i towary, które są wymieniane między Rosją a Chinami. To jest jedna charakterystyczna rzecz. Rosja sprzedaje do Chin surowce, Chiny towary przetworzone. To jest takie typowe dla dziewiętnastowiecznej metropolii i kolonii, prawda? Taki stosunek. Więc to już jasno świadczy o tym, o tym, jak Chiny traktują Rosję. Pamiętajcie Państwo, że Chiny w swojej konsekwencji też dążą do pewnego zbierania ziem, ziem chińskich, a Chiny mają pamięć sięgającą pięciu tysięcy lat. Dla nich Syberia jest takim miejscem, gdzie, gdzie, gdzie mogą kierować swoją ekspansję. Oczywiście Syberia jest przecież rosyjska, tu może być konflikt. Na dzień dzisiejszy Chiny...
Ale Putin zabiera czołgi.
Słucham?
Putin czołgi zabiera.
Czołgi? No tak, ale no nie ma wielkiego wyboru, prawda? No, no tak, tak się potoczyło działania na, na, na froncie ukraińskim, że musi niestety z okręgu dalekowschodniego pozabierać pewną część wojsk. I, e, czy to przewidywał i, kalkulował? Myślę, że nie, no ale, ale tak zmusza go do tego sytuacja. Skąd ma wziąć tak naprawdę? No, no, stanął tutaj przed e, trudnym wyborem. E, więc jeśli chodzi o, o Chiny, to jest, jest jasne. Oczywiście Chińczykom, Chińczykom, no Chińczycy przed wojną co robili? Budowali pas i szlak, prawda? Czyli, czyli e, jakby wyjście na, na Europę szlaków handlowych i, i, i ekspansję poprzez, no ta wojna na pewno jest, jest przeszkodą. Natomiast e, wiecie Państwo, Chiny to bardzo specyficzne państwo, które myśli innymi kategoriami niż my, Europejczycy, polscy politycy, europejscy politycy, amerykańscy myślą kategoriami czterech lat, no amerykańscy nie, tu przepraszam, przesadziłem. Czterech lat i tych najbliższych wyborów i tych rozwiązań, stąd, stąd mamy taką sytuację, jaką mamy. Chiny przewidują na dziesięć, dwadzieścia, pięćdziesiąt lat, więc ta wojna jest pewnie dla nich jakimś tam epizodem w ich, w ich planach. Czasowo może gdzieś tam opóźniającym pewne, pewne rozwiązania, wprowadzenie pewnych rozwiązań. Mówię tutaj o budowie tych szlaków handlowych, szlaków komunikacyjnych. Natomiast, natomiast w dłuższej konsekwencji nie będzie, nie będzie miała dla ekspansji chińskiej większego znaczenia.
Ale pan powiedzieć, że są Chiny, pan powiedzieć, że są Chiny wygrane, nie?
Słucham?
Na dzień dzisiejszy tak, no, no podporządkowali sobie, podporządkowali sobie gospodarczo Rosję i właściwie też politycznie, bo Rosja, jak zauważycie Państwo, nie ma wielkiego, wielkiej możliwości tutaj wyboru wśród sojuszników. No Indie, które zachowują się e, dosyć, no, nie nazwałem tego prorosyjsko, ale, ale też nie, nie, nie chcą uczestniczyć w tym konflikcie po żadnej ze, ze stron. Wszyscy czekają, jest im wygodnie. Myślę, że to jest, wie pan, krótki okres, dwa miesiące, prawda? Więc, więc jeszcze też, jeszcze będziemy poznawali w najbliższej przyszłości jakby e, stosunek innych państw.
Czy żeby odzyskać Krym, Ukraina będzie musiała zająć kawałek Rosji i wymienić, pamienim?
A, <laughs> ale który kawałek Rosji? To jest ciekawe.
Pójdą dalej, za Don i pamienim.
No ale żeby pójść za Don, to muszą, nie, nie, żeby pójść za Don, to, za Don, to muszą wyeliminować ten przesmyk między Donbasem a Charkowem, prawda?
Chyba że oddają Krym.
Bo inaczej, inaczej się nie przejdą.
Pójdą dalej. Pójdą dalej. Gdzie?
To znaczy, ja powiem panu tak, ja...
Bo jak się umówią, to tam ci nigdy nie wyjdą. Pójdą dalej.
Nie, no tak, może tak, może też tak być, aczkolwiek ja bym, ja bym tak daleko nie szedł. Ja panu powiem tak, ja przeprowadziłem,
Nie, że, czy żeby odzyskać Krym, muszą pójść dalej i wymienić.
czy planują? Nie, nie, nie. Nie, no mogą, różne tutaj, różne możemy teorie, ale ja bym tak daleko nie szedł. Na pewno w planach ukraińskich jest odzyskanie Krymu i to mówię na poważnie, bo to...
Nie mogą się dogadać, bo jak się dogadają, oni będą realizowali przez sto lat i nie wyjdą.
<laughs> Można tak też...
To musi być jak po wojnie. Tamci wyjechali, my wyjechaliśmy.
A to są tak, ale to są tak
Ale albo pamienimy.
długoletnie prognozy, prawda, że ja nie potrafię na to odpowiedzieć. Ja, ja...
No dwa miesiące.
<laughs> No nie, nie, ja myślę, że to trochę inaczej się odbędzie. Na razie, na razie oczywiście, jeśli chodzi o warunki wojenne, no nie jest do odzyskania Krym. No, nie jest na tyle silna armia ukraińska, żeby mogła prowadzić ofensywę w kierunku, w kierunku Krymu, ale do czego zmierzam? Jak byliśmy w Łucku, rozmawialiśmy z, z wicegubernatorem obwodu wołyńskiego i, i też z kilkoma innymi politykami. Ja wcześniej rozmawiałem z dyplomatami ukraińskimi tutaj akredytowanymi w Polsce i tak mimochodem w takiej towarzyskiej rozmowie też pytałem, jakie, gdzie jest ta granica, do której, którą może zaakceptować Ukraina, e, jeśli chodzi o warunki zawieszenia broni, warunki pokoju, prawda, czy, czy wstrzymania ognia. Okazało się, że powiem tak, na początku Ukraińcy dużo by, no oczywiście wycofanie wojsk to było, to był ten podstawowy warunek czy rozmów pokojowych, czy zawieszenia broni, natomiast później te To się bardzo odsuwała ta, ta, ta granica i ja powiem tak, no bardzo ważny, znaczy z ust bardzo ważnego polityka usłyszałem, że tak naprawdę to Rosja powinna właśnie wycofać się z Krymu i to jest, to jest dla niej warunkiem sine qua non, z Krymu i z republik, z tych terenów w Donbasie, które do tej pory były zajęte. To był jeszcze oczywiście przed tą ofensywą donbaską, więc ja mówię, która teraz trwa, prawda, więc ja mówię o tamtym, o tamtych e, terytorialnych e, zdobyczach e, rosyjskich, bo tak to należy e, nazwać. Ale jak mówię, to wszystko zależy od rozwoju, rozwoju sytuacji, więc na dzień dzisiejszy bardzo trudno mi jest na Pana pytanie odpowiedzieć.
I my wiemy, że w warunkach niewojennych jest to nie do wykonania. I taki układ nigdy nie będzie dopełniony.
Oczywiście, że jest to nie do wykonania.
Tylko w warunkach wojennych w kierunku na Smoleńsk i tam.
Mhm.
Zajęcie i wymiana.
To ja bym coś dopowiedział.
No ale kierunek smoleński to jest kierunek północny, a Pan mówił tutaj wcześniej o tym, więc już, już o wschodnim, więc już nie wiem, gdzie miałaby ta armia ukraińska iść.
Ale ja mówię, że kawałek, kawałek,
Ale nie, no oczywiście każdy kierunek jest, jest dobry. Rosjanie bardzo się boją o bramę smoleńską, tak? Także to w sumie nie jest daleko, część sił można Dnieprem spławić i, i próbować te zamieszać. Jest każdy kierunek tutaj nie jest do wykluczenia, o tak bym powiedział.
Mhm.
a z jakiego powodu, albo w jakim celu, albo dlaczego armia rosyjska jest tak, albo tak jest pokazana nieporadna strategicznie i taktycznie?
To znaczy ja panu powiem tak, to co wcześniej, oczywiście to co wcześniej mówiliśmy, wojna informacyjna, Wojtek mówił, że jest bardzo ważna.
Tak strasznie nieporadna.
Ja twierdzę, że to jest jeden z najważniejszych elementów dzisiejszych działań wojennych, a bardzo mi się podobają słowa jednego z generałów amerykańskich, który powiedział, że dzisiaj tak naprawdę wojnę się wygrywa na Facebooku, Telegramie i tych innych mediach społecznościowych, bo zobaczmy nawet...
Się wygrywa wojnę.
Nie, no kłamstwem, <laughs> wojną, wojną propagandową, wojną informacyjną, jakbyśmy ją nie nazwali czy kłamstwem, czy prawdą, no ale to jest pewien jakby element składowy.
No, relatywizm po prostu.
No tak, ale skoro my ulegamy temu relatywizmowi, to znaczy, że sami też, no, ale to już nie będziemy tutaj wnikać.
Szkoda czasu.
Właśnie, szkoda, no, może nie szkoda, bo to jest temat bardzo ciekawy, bo, ale, ale wracamy do tego tematu, jak Ukraińcy świetnie prowadzą tą wojnę, wojnę informacyjną.
Rosjanie czemu tak są nieporadni?
Ale to jest, a, zaraz, zaraz, ja mówię, że Nieporadność armii rosyjskiej i to pokazanie tej nieporadności w taki, a nie inny sposób, właściwie jesteśmy tym bombardowani. Niech pan sobie otworzy Twittera, Telegram, no na Facebooku może mniej, ale o tej nieporadności to możemy godzinami czytać, ale to jest tylko dlatego, że to jest ze strony ukraińskiej. Czy ona jest faktycznie taka nieporadna? Śmiałbym wątpić. My tak do końca też obrazu armii rosyjskiej nie znamy. Chociaż z drugiej strony można powiedzieć, jest jaka jest, zawsze taka była, tak? <laughs> W czasach drugiej wojny światowej też można powiedzieć, zdobywała Berlin, zdobywała inne miasta, a, a, a stolice, prawda, i, i tereny umocnione, natomiast e, jakbyśmy zapoznali się z niektórymi aspektami działania armii wtedy, Armii Czerwonej, to, to też raziła nieporadnością. Więc może to jest taka cecha immanentna armii rosyjskiej.
Może ja już tylko, już za chwilkę by pani zapytała, ja, ja tylko powiem, odpowiem panu i panu, bo tutaj troszkę jest o przewidywaniach. Proszę państwa, w kwestiach przewidywań to rzeczywiście trzeba być Billem Gatesem. My oczywiście także nie unikamy i nie unikniemy. Pokusimy się o pewną wypadkową tej wiedzy, którą zdobywamy i ona w końcowej sekwencji książki też będzie. No, na zasadzie, co my sądzimy, że dokąd to zmierza. Natomiast, natomiast jak trudno jest to zrobić, żeby to nie było ble, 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 tylko miało oparte, było oparte jakieś konkrety, to prześledźmy choćby wydarzenia z ostatniego półtora roku i taką postać jak prezydent Stanów Zjednoczonych, pan prezydent Biden. Proszę państwa, półtora roku temu, czy państwo pamiętacie, jaka była pierwsza decyzja pana prezydenta Bidena? By sportowcy amerykańscy w Stanach Zjednoczonych, mężczyźni, mogli, mogli występować na równi z kobietami w zawodach sportowych na terenie Stanów Zjednoczonych, jeśli czują się kobietami. Kto nie wierzy, niech sprawdzi. To była pierwsza decyzja pana prezydenta Stanów Zjednoczonych, by w Ameryce mężczyźni, którzy czują się wewnętrznie kobietami, mogli rywalizować z kobietami na równorzędnych zasadach. To była pierwsza decyzja. Jaka była druga? Druga decyzja była o Nord Stream dwa. Zielone światło dla Nord Stream dwa. Innymi słowy, rozmawiamy tylko z Niemcami, bo Niemcy to Europa, Polska to w ogóle nie istnieje. Chcemy mieć zabezpieczoną Europę, bo gdzieś tam patrzymy na Pacyfik, tam będziemy przyglądać się Chinom, tam jest ten teatr, który nas najbardziej interesuje, a Europę oddajemy Niemcom, Niemcy rządzą, Unia, czyli Niemcy. Niech sobie robią ten Nord Stream dwa, macie zielone światło. Proszę Państwa, prawda jest taka, że tak jak Niemcy są współodpowiedzialne za tę wojnę, tak samo prezydent Biden jest współodpowiedzialny za tę wojnę, bo gdyby nie jego zgoda, nie byłoby tej wojny. Jest współodpowiedzialny za tę wojnę i trzeba mieć tego świadomość. Zmieniło się wiele przez ten rok i oto nagle mamy nowego prezydenta Bidena, który przylatuje do Polski, już nie do Niemiec, to Polska jest dla niego partnerem, więcej wojsk amerykańskich. Mówi się o bardzo ciekawych interesach synów pana prezydenta Bidena w, Stan- Na Ukrainie też, proszę Państwa, to badamy. Znaczy, my na ile możemy, badamy każdą teorię spiskową czy niespiskową, a wyniki, proszę nas teraz nie dociskać i proszę o zrozumienie, przedstawimy Państwu w książce. Co okazało się spiskiem, a co okazało się po prostu przemielonym przez ręce i zostało tyle z tego, co przedstawiano jako fakty, co trucizny w zapałce, albo tyle, co wody, jakbyśmy wzięli z oceanu. No, nic nie zostaje, a to, co zostaje, to i tak za chwilę przecieknie. Więc my każdą taką informację, którą tylko jesteśmy w stanie weryfikować, także tą dotyczącą drugiego dna tej wojny i zaangażowania Stanów Zjednoczonych, też, proszę Państwa, się z tym w książce zmierzymy. Ale ja mówię o tym przewidywaniu. Jak trudno jest coś przewidywać, bo jakby ktoś jesienią dwa tysiące dwudziestego pierwszego roku, przepraszam, dwa tysiące dwudziestego roku, kiedy pan prezydent Biden dochodził do władzy, jakby ktoś przewidział, że tyle się przez te półtora roku zmienia, no to naprawdę musiałby być Davidem Copperfieldem. Że nagle Biden, którym patrzy tylko na Niemców i tylko z Niemcami rozmawia i daje zielone światło dla układów, dla układu rosyjsko-niemieckiego, kilkanaście miesięcy później Niemców marginalizuje, patrzy na Polskę, tu przysyła wojsko e, i nagle zmienia całkowicie, można powiedzieć, człowiek, który był zaprzeczeniem twardego prezydenta. Europa go jakby nie interesowała, nagle się wszystko zmienia. Ja to mówię w kontekście przewidywania, przewidywania, że w tej naszej rzeczywistości yy, yy, myślę, że kto jest naprawdę uczciwy, to mówi o faktach, mówi o konkretach, yy, bo ta rzeczywistość zmienia się błyskawicznie, można powiedzieć z dnia na dzień. My oczywiście także będziemy próbować dokonać pewnej analizy, ale analizy opartej o fakty, a nie o widzimisię. A nie o widzimisię.
Zielarnia Ojca Klimuszki, wytwórca nowej generacji preparatów ziołowych na odporność i odchudzanie.